Hej, cześć, z tej strony Marios. Zapraszam na kolejny odcineczek z F S dwadzieścia pięć. A w tym odcineczku zrobimy sobie siewy QQrydzy i wałowanie, jeśli zdążymy, ale myślę, że tak. A witam Was takim pięknym tutaj widoczkiem, czyli, e, budową domu. Jak widzicie, kolejny etap, mm, już za nami. I potrzeba nam tu znowu mm, trzy tysiące desek, więc ja sobie zakupię te deski mo-, poza odcineczkiem i dostarczę, żeby jakiś tutaj, mm, progres zrobić. A my co? A my przeniesiemy się za chwilę, tylko pokażę wam może najpierw, co tutaj, y, dzieje się na tym naszym nowym gospodarstwie. Bo tak, skosiłem sobie tą trawę, bo już była, y, mega wi-, y, mega duża. Jak widzicie tutaj, o, jeszcze taka resztka została. Kolejne cztery belki mm, dało. Kurki sobie ładnie już tutaj, zobaczcie, produkują jajeczka. O, już tutaj jakieś młode, widzę, latają. Także, e, kurki działają jak najbardziej. Wyłożyłem sobie tutaj już tą kostkę, e, że tak powiem, naokoło. Więc zajebiście. Tutaj ta hala, no tu będę musiał te drzewko, widzę, przyciąć, ale spoko. I tak, co tutaj powstało, to kolejne, mm, palety na belki. Tu prawdopodobnie będę wstawiał belki, mm, siana, bo tam mamy słomę. Tu bym dawał siano, a tutaj powstał wielki silos na kiszonkę wjazdowy. Stwierdziłem, że wjazdowy tutaj na tym gospodarstwie będzie dużo lepszy. E, może niewygodniejszy, ale przynajmniej mm, mniej miejsca zajmujący, to przede wszystkim. To chyba najmniejszy, jaki mi się udało tutaj, e, wmontować. Akurat tak pięknie tutaj weszedł. Zobaczcie, tutaj drzewko, mm, zostało, żeby tutaj jakieś, e, tej zielonizny za bardzo nie ujmować. Mm, tutaj kolejna wiata. Jest to wiata z tamtego gospodarstwa, też ją tutaj sobie przeniosłem. Tam została bodajże chyba jedna wiata z... Tak, jedna wiata z firmą do kamieni. I tą firmę do kamieni prawdopodobnie ja sobie ją gdzieś przeniosę. Ale jeszcze nie wiem dokładnie gdzie, bo tutaj jest mało miejsca generalnie. Ale może, może na przykład tutaj na samym konieczku, tutaj w tym narożniczku, może ona by sobie weszła. Zobaczę sobie to poza odcinkiem, a na razie zobaczcie, tutaj pięknie naokoło już sobie przejeżdżamy. E, tutaj pług z sprzętem stoi. Tam sobie będą stały e, dwa siewniki oraz e, rozsiewacze. Tutaj zielonkarskie rzeczy, e, tutaj oczywiście kombajn i tak dalej. Zobaczymy, no bo tego sprzętu jeszcze troszeczkę musi dojść. I obora nie wiem kiedy, może w przyszłym sezonie. E, postanowiłem, że dokupię jeszcze dwa poletka, mm, bo brakowało mi pól generalnie i tutaj sobie pozwoliłem zakupić tu takie poletko. Tu jest taki ładny wjazd z drogi generalnie. I zasiałem sobie tutaj mm, słonecznik. Musiałbym tutaj dołożyć tylko mm, P H. Sorki. E, P H, gdyż nie zauważyłem, że musiałbym sobie tutaj właśnie faktycznie dołożyć delikatnie. No jest to źle, no tutaj dobrze. Mhm. Czyli jest tak, tak pół na pół. Widzę, że tylko miejscami, gdzie niegdzie jest tylko źle. No mniejsza, zostawimy to. Dobra, a my się przenosimy na... <clears throat> I to jest to pole numer dziewięć tutaj. Blisko naszej gospodarki, myślę, że będzie spoczko. A my przenosimy się do klasika, yy, który stoi już na polu numer trzynaście. Wsiądź do pojazdu byle jakiego, odpalamy sprzęta. Radyjko niech sobie już leci. I tak, sprzęt mamy rozłożony i tutaj będziemy siali sobie kukurydzę na tym polu. Yy, tak, z tego poletka mogę jeszcze ugryźć dosyć sporo tutaj. Zobaczcie, tu jest to wszystko, aż dotąd. Tu praktycznie do tej wody można sobie to ugryźć, ale żeby to ugryźć, no musiałbym tu wyciąć drzewa. E, drzewa może wy-, wytniemy sobie najwyżej na zimę znowu. A tymczasem ja sobie muszę tylko, o, podłokietniki. Tyk. Odpalamy sprzęta. I co, lecimy, tylko ja z, yy, ustawmy sobie G P S a. O. I dobra, i co, le-, lecimy z koksem, nie? On sobie tutaj będzie dobijał, tylko teraz, czekajcie. Czemu on mi tylko dobija dziesięć kilo? Automatyczne dawkowanie bym poprosił. O. I teraz tak, teraz on będzie dobijał do, do fulla, tak? Tak jest, do fulla. No, ja sobie tutaj rozrzuciłem chyba nawóz.
Tak, chyba nawóz generalnie sobie tutaj e, rozrzuciłem wcześniej. Więc jest, jest tutaj e, troszeczkę nawozu już rzucone. Jak widzicie, nie jest jakoś mega dużo, trzeba dosyć e, sporo i tak dołożyć, ale, ale w miarę spoczko, w miarę spoczko. I co? Lecimy dalej z tą serią, no bo ta seria jeszcze się nie kończy. Dopóki nie wyjdzie mm, nowa mapa yy, w pod, do, do tej podstawy, że tak powiem, czyli do D L C yy, te angielskie, to myślę, że sobie spokojnie będziemy mogli tutaj yy, grać bez większego problemu. Dobra. Teraz tak się zastanawiam, czy nie jechać sobie po prostu w tom i z powrotem. Chyba tak, chyba tutaj będziemy sobie jechać na razie tu. O. No to jest takie nie za duże poletko. Tutaj mamy, nie wiem, półtorej hektara może? Nie, to chyba nawet nie ma tyle. Czekajcie, ile tu jest? Mm, hektar. No, półtora hektara jest całej ziemi, nie? No tu tego nie widać, niestety to zasłania mega. To mega głupio to wygląda. No ale co zrobić? Eee, czekajcie, ja sobie tylko, o, przybliżę troszeczkę mikrofon, bo chyba jest za daleko. O, będzie chyba teraz, będzie ok. <clears throat> No i co? Mamy praktycznie wszystko posiane. Większość ty... Większość mam ogarnięte. Brakuje mi tylko ewentualnie sorga. Ale chyba po prostu albo dam sobie spokój mm, z sorgiem, albo zakupimy sobie jeszcze jedno poletko. Mam w miarę tej, tej kasy, dwieście dwadzieścia tysięcy. No to jest w miarę, w miarę fajna kasa, jakby nie było. Okej, podnosimy. I tu się zastanawiam teraz, okej. Nie no dobra, będziemy jechać chyba po prostu w ten sposób. Pyk. Okej. Tu sobie ten poprzecznik na końcu po prostu walniemy i tyle. No, myślę, że ewentualnie właśnie w pole, jakbyśmy teraz poszli. Chociaż zakup mm, firmy, na przykład tych sznurów, żeby kurde, e, żebym mógł e, przetwarzać tą wełnę sobie dużo lepiej. Nie wiem, czy to by nie było też e, dobre rozwiązanie, ale czy mi potrzebne? No tak średnio, średnio bym powiedział. A i tak będę musiał chyba Zlikwidować te dwa pastwiska z krowami, które mam. Ale to je zlikwiduję dopiero jak założę tutaj tą hodowlę na nowej, e, na nowej gospie. Bo tam będziemy mieć pięćdziesiąt krów, więc przeniesiemy sobie jakąś tutaj ilość tych krówek. Eee, czekajcie, co mi się tutaj odwaliło teraz? Ej, nie, no dobra, ty. Tu. Eee, tyk. Nie, nie, nie. Czekajcie, zero. O. O to mi chodziło, tak jest. No dobra, no tutaj mamy taką połóweczkę, no to zróbmy sobie tą połówkę. O. Tak dziwnie się to jakoś ustawiło, no ale dobra. O, i teraz sobie będziemy tutaj ładnie latać w tą i praktycznie w tą i z powrotem. O. Teraz w tą się ustawimy. Yy, wałować? Czekajcie, czy ja muszę wałować kukurydzę? Generalnie? Kurde, aż muszę to sprawdzić, bo... Nie no, muszę wałować, mam wałowanie, no okej. Czyli, czyli spoko, no to będzie akurat, e, zajebiście. Bo wały bym chciał wam pokazać, bo wymieniłem wały, nie, nie będę ukrywał. Wały będą nowe. Wały będą nowe, więc tutaj będziemy lecieć sobie grubo. Nie jakoś mega sz-, dużo szersze, ale bodajże chyba nawet ze, ze dwa metry szerokości więcej. Więc to będzie troszkę, będzie troszkę. Ja mówiłem też, że będę chciał, kurde, tą e, oborę stawiać już w tym sezonie. I w sumie nie wiem, czy byśmy tego nawet nie zrobili, bo mm, te pole pod sorgo, czy ewentualnie pole z sorgiem, mógłbym kupić po sprzedaży soi, bo tam będziemy mieć jakieś sto siedemdziesiąt tysięcy przychodu, e, z tego poletka po soi. E, sorry. E, z soi, o, e, którą mam do sprzedania. Więc tam naprawdę fajne, fajne pieniążki. To by było, o, no jakieś poletkę na pewno byśmy kupili. Tylko pytanie, czy z sorgiem, czy ewentualnie może, nie wiem, z czymś innym, ale Czy tutaj y, będzie mnie to potrzebne? Może nie, no kupiłem dwa poletka. Jakby nie było, już na ten sezon. Więc kurde, może bym nie musiał tego kupować. Większość polu już mam zasiane i tak dalej. No w sumie to jest chyba ostatnie poletko, które muszę zasiać na chwilę obecną. Więc nie wiem, e, co byśmy musi- mogli sobie koszenie. Mieliśmy owiec, słonecznika, rzepak był, ryż był ostatnio. Ej, co tu mnie się odjebało? Kurde. No tak to mi nie róbmy. Równo proszę mi jechać tutaj. Masakra czasami, naprawdę, masakra. I tak, e, kilka sprzętów też jest do sprzedaży. Bo zacząłem troszeczkę czyścić naszą starą gospę. I tego sprzętu tam trochę stało takiego, wiecie, mało używanego. Więc tu musiałbym poświęcić e, też chwilę, ale to myślę, że jak tutaj zaraz będziemy kończyć, bo tu nam dużo, długo chyba nie zejdzie, mam nadzieję, co? Chociaż to poletko, no hektar. Hektar tutaj do zasiania, no to też nie jest mało, nie? Ale tutaj ten siewniczek też w miarę robotę robi. Jak widzicie, mamy dziewiąty sezon już na tej, e, że tak powiem, mapie. E, na tej gospie. Dziewięć sezonów. Kurde, jak to zleciało, szczerze mówiąc. Masakra, nie? Dziewięć sezonów. Pie- pierwszego kwietnia dziewiątego sezonu. Masakra. Także tu już naprawdę czas leci. dziesięć sezonów, myślę, że e, tutaj zrobimy, nie wiem, może z piętnaście sezonów, jakby się mm, udało. Do nowego, do nowego, że tak powiem, no może nie sezonu, e, do nowej mapy. Bo czy będę chciał się tutaj rozwijać aż tak mocno, aż takimi sprzętami tu jeździć? Ciężko powiedzieć.
Ale jestem ciekawy tego nowego e, dodatku, mm, który ma wyjść już za miesiąc niecały. Tak? Dobrze mówię? Czy nie? Równo miesiąc. O, chyba ósmego e, w przyszłym miesiącu ma wyjść dodatek e, Mercedesa. Więc sprzęty Mercedes. Ciekawie, ciekawie. Mm, nowa marka całkowicie w e, farmingu, chociaż nie było Mercedesa Actrosa w poprzednim, czy to były czy to były właśnie modyfikacje chyba bardziej, co? A możliwe, że i modyfikacje w sumie. Dobra. Zróbmy sobie jeszcze ten kawałek. Tutaj bym może na tę resztę puścił pracownika. A my lećmy na sklep po mm, nasz nowy nabytek, który stoi już pod sklepem. I tak jak mówiłem, będą to oczywiście wały, ale też yy, trzeba się pozbyć troszeczkę zbędnego, że tak powiem, sprzętu, więc okej, teraz tak. Ja sobie tutaj puszczę pracownika, góra, dół. O, dobra. Pyk. Jedź. Czy ty pojedziesz ładnie tutaj? Jedzie, dobra. Yy, to co? No widzicie, mamy kawałek tutaj już do roboty. Ja bym się przeniósł tutaj najchętniej wsiąść do pojazdu. Na to nie patrzcie. Wziąłem sobie po prostu takiego New Hollanda, bo stwierdziłem, że będzie mi pasował kolorystycznie do tego. Ale New Holland jest wypożyczony tylko na chwilę obecną. Jeśli wam się spodoba, może byśmy go kupili, bo zajebiście wygląda. Jedynym problemem tego New Hollanda jest to, że nie ma e, tutaj z przodu podłączenia żadnego. Ma tylko tutaj obciążniczki, ewentualnie tam mm, taką barierę z przodu, e, która no słabo to wygląda, ale do ciągania maszyn jak najbardziej. Do kosiarki niekoniecznie, ale do jakichś cięższych maszyn na pewno. On ma w podstawie dwieście osiemdziesiąt osiem kucy, więc tutaj naprawdę sporo, nie? Dobra, ja bym się przeleciał tylko tutaj. Jak widzicie, trochę tego sprzętu tutaj stoi. Jest głębosz, jest ten nasz e, gruberek e, stary, owijarka do bel, gdyż mamy teraz kostki, musiałbym kupić, kurde, owijarkę do kostek, nie? Ale z tego względu, że robimy teraz, będziemy robić kiszonkę taką normalną, to to już nam się nie przyda. Mm, chwastownik Mało używany, więc też sprzedaję, no oczywiście wały też muszą polecieć. No i Massey, niestety. Massey musi nas opuścić. Jest to najsłabszy sprzęt, mm, jeśli chodzi o naszą gospę. No i najwięcej godzin ma przeleciane, tak? czterdzieści bodajże chyba dwie godziny, czy coś takiego. Więc tutaj już e, naprawdę dostał mocno po dupie. Więc co? Sprzedajmy sobie wszystko, tylko mm, moje pytanie brzmi, czy naprawiamy sobie to? Ja bym chyba to naprawił, bo teraz tak, on kosztuje ile? dziewięćset dwadzieścia dwa przed naprawą. tysiąc trzy po naprawie, czyli zyskujemy tam kilka, kilka groszy, no ale może to być jakiś e, sposób na zarobek, mimo wszystko, nie? Dobra, sprzedajemy po kolei. Owijarkę. Owijarkę to akurat tutaj e, dużej kasy nie przynosiła. E, czy tutaj się opłaca? Może się opłaca, może się nie opłaca, mniejsza z tym. Obciążniczek czterysta, dwieście czterdzieści sześć, dwieście dziewięćdziesiąt siedem, ok. No jest troszeczkę tam jakieś, jakiś przyrost, sorry, jakiś przyrost tam jest. Nie ma to dużo, jest to tam kilka złociszy. Ile tutaj zostajemy za Maseja? pięć tysięcy sto. Czyli powinno być mniej więcej pięć tysięcy cztery, pięć pięćset, pięć tysięcy pięćset z groszem. No dobra, no chyba tam stówkę zyskujemy na Masejku. pięćdziesiąt pięć tysięcy za Maseja. Jeszcze dostaliśmy, więc tutaj spoko fajk, spoko, spoko, na, naprawdę spoko e, cena. Zobaczcie, trzysta cztery tysiące nam się zrobiły. Więc tutaj myślę, że naprawdę fajna, fajna kwota, nie? Teraz posłuchajmy, jak, jak on brzmi, nie? Teraz tak, odpalamy. Kacia, ja się zbliżę. Ok. A w środeczku? Ok, w środeczku też spoko. Ciekawe, jak sobie będzie dawał, e, jak on będzie tutaj z maszyną, nie? Ale dobra, na razie załączamy muzykę z powrotem. No i naprawdę ładnie, e, ładnie wykonany ciągniczek. O, bo to jest chyba bodajże modyfikacja, to nie jest stuprocentowy. Mm, to nie jest New Holland z No nie, to nie jest e, chyba. No, czekajcie, kurde, normalnie muszę to mm, sprawdzić. Jest to oczywiście średni już ciągniczek. Jak widzicie, tutaj żadnych New Hollandów takich słabszych nie mam. E, był ten Massey, mm, którego mieliśmy. Tak, to, to, to był chyba ten. On mógł być ścipowany w sumie na, na dwieście koni, ale on i tak nie dawał już rady. Dobra, my mamy McCormicka, którego można shipować na dwieście czterdzieści. Ja to oczywiście zrobię. Yy, mamy tego klasika, który ma dwieście dziewięćdziesiąt pięć koni. Więc tutaj klasik, tylko że klasik też już jest yy, dość mocno wysłużony, ale daje radę. Brakuje mi tutaj John Deere'ka w naszych e, tych, ale mamy kurde trzy, dwie maszyny John Deere'a, nie? No właśnie, to tak wiecie. A tutaj tego, no jest to mod. No to w sumie wszystkie trzy są modami, no dobra. To nie jest modem. H, no tak, T siedem H D L W B. Czyli ten teoretycznie, czym on się różni? Pewnie niczym, nie? Znając życie, to się praktycznie niczym nie różni. I myślę, że mimo wszystko ja wybiorę New Hollanda z oryginału, ale no tak jak widzicie, jest to całkiem ładny. On ma fajne te kółka i tak dalej, nie? I dobra. I wybrałem sobie tutaj e, wały Landstala. E, z tego względu, że one mają właśnie coś koło chyba ośmiu metrów, jak nie więcej. Naprawdę spoczko. No i ta chałupa, już niedługo będzie koniec tej chałupki. Dobra, myślę, że zajedziemy sobie akurat na, na poletko. Zrobimy sobie jakiś e, krótki tour. Myślę, że ze, ze dwa przejazdy pewnie więcej nam się nie uda zrobić, bo to dosyć e, spora maszyna. Kurde, ta piekarnia mnie męczy, żeby ją kupić, ale ona jest, kurde... Musiałbym mieć e, wykupiony młyn najpierw. I właśnie nie wiem, czy kurde byśmy nie kupili najpierw młyna, a w przyszłym sezonie byśmy sobie zakupili wtedy cały ten, jak się mówi, e, tą oborę. I byśmy sobie, kurde, działali wtedy ładnie z oborą, nie? Dobra, muszę się lekko zaddawać, bo to ta maszyna jest trochę nieco dłuższa.
I zaraz zobaczycie, jak ona się rozkłada. To jest, kurde, coś pięknego. A on... A dobra, bo on już nawet i skończył tutaj, widzę. Ej, no to zajebiście, dobra. Ja się tu rozłożę. Co jest zajebistego? Zobaczcie. Tu się otwierają i zamykają drzwi. I zobaczcie, jaka ta maszyna jest wielka. I to już jest maszyna ta. To jest maszyna, nie? Ona ma chyba sto pięćdziesiąt koni tylko zapotrzebowania, więc nie, nie jest to jakoś mega dużo. Ale dwanaście przecinek trzy metra. Więc naprawdę tutaj będzie dorobić to e, zajebistą robotę. Okej. Ja bym sobie tutaj tylko... Tu już chyba nawet nie będę, wiecie, wrzucał. Nie, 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 nie. Żadnych tutaj, kurde, pracowników. Ja sobie to e, muszę sam ogarnąć. Dobra. Daj to na dół. Tyk. I zobaczcie to, jaką to, kurde, robotę robi. Jo. Animacja jest, kurz jest. Naprawdę ładna. Naprawdę ładne wały. Kurde, Landstale. Zajebista. Mam na tylko nadzieję, że jest na tyle, mm, jakby to powiedzieć, e, elastyczne e, te wały, że one będą się, wiecie, wyginać pod teren. Tu mamy lekki taki teren, wiecie, mm, nierówny. Mam nadzieję, że będzie to działać tak, jak powinno to działać, czyli wiecie, e, wszystkie te nierówności będą to wybierać. Nie no, widzę, czekajcie. Jak dobrze, jak dobrze widzę, to lekko się to wygina wszystko, więc, więc spoko. Moim zdaniem naprawdę spoczko to wygląda. Dobra, to bym musiał troszeczkę odjechać. Eee, klasiem. Odjedź tym klosem. Staniemy sobie tym klasem może tylko po prostu naprzeciwko. Żeby aż po prostu nie przeszkadzał. I dobra. No naprawdę, oj kurde. Zajebiście on wygląda. Jeszcze te koła białe. I do tego te, te napisy na, na tych kołach. Naprawdę to zajebiście wygląda. Naprawdę piękny ciągnik. W sumie nawet nie wiem, czy byśmy go nie, nie wzięli, co? Może byśmy z tego kupili, tylko on... Ile on tam kosztował? dwieście? Eee, czekajcie.
Nie ten. Ten, tak? O dwieście koła, nie? Trzeba wydać. Bo tam lekko trzeba go zmodyfikować, więc yy, około dwieście koła. No i shipować go można na spokojnie dwadzieścia, yy, trzysta koni przeszło. Teraz już ma dwieście osiemdziesiąt, a tam trzysta siedemdziesiąt koni chyba można mu dać yy, w maksie. Więc naprawdę, naprawdę spoko. Co? Jasny gwint, jakie to piękne. I on by naprawdę pasował, jeśli chodzi o takie właśnie wały, do tego niebieskiego koloru. Nie mam nic w sumie niebieskiego na gospie. No, w sumie nie mamy nic niebieskiego, więc mogę się tutaj zastanowić nad takim właśnie ciągniczkiem z tego właśnie producenta. Okej, dobra, dojedziemy sobie tutaj do, do końca i będziemy kończyć. Czas najwyższy, trzydzieści minut minęło. Także gasimy sprzęt. O. I takim przepięknym tutaj, przepięknym kadrem. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli się podobało. Na razie trzymajcie się i cześć.